Włosy mi powypadały. Dzień dobry. Dzisiaj nagrywam z pomocnikiem, ale zacznę... A czekaj, jakoś to oświetlenie tak bardziej. Ja jestem taka biała, nie?
Mhm.
Ciebie Miśku, nie widać? Misik też tam jest. Cała rodzina, plas się tam, plas. Pies się oblizuje, to wszystko słychać. Kupiłam, zaczniemy od tego, że byłam w B&M-ie. To będzie B&M, siatka z kotkiem. Z tej będziemy wyciągać.
Okej. Okej.
Kupiłam nową kołdrę dla Russella, a starą damy jako posłanie dla psa, żeby miał na zmianę, bo on teraz te kości wielkie mu kupuje i obgryza. No i się strasznie brudzi, nie? Wiadomo. I później też robi dziwne rzeczy takie, wiecie, jak psy robią. Niefajne. <laughs> Po prostu wymiotuje i trzeba sprzątać, trzeba mieć na zmianę. I postanowiłam, że dobry pomysł będzie właśnie jako kołdrę. Teraz ma koc.
O.
Misiu, dasz psu jeść? Proszę. No daj. Obojętnie co. Nie, nie. No podawaj mi.
Okej.
To trzy są takie, to musisz pogrzebać wszystkie trzy. Słuchajcie, kupiłam taki gotowiec. Tak, tak, wiem, wiem.
Dwa.
Niezdrowe, ale kiedyś, w bardzo dawnych czasach w Polsce były takie.
Już mam trzy.
Dziękuję, tak możesz pokazać tak do kamery. Tak, ja przybliżę. O, do góry nogami. Aha. I to są ziemniaki, po prostu gniecione ziemniaki, mashed potato.
Jest tak jak gravy, się daje wodę. Chyba.
No, insta.
Mhm.
W proszku. Ja wiem, to jest sama chemia, to jest niezdrowe, ale tego się nie jada codziennie. Słuchajcie, nie popadajmy z skrajności w skrajność. Od czasu do czasu jemy niezdrowe rzeczy, naprawdę. I nic tam nie jest. No dobra, ja nie powinnam jeść, bo mnie brzuch boli. Ale nie jemy tego na każdy obiad, no. Tam właśnie sobie wyciągaj.
Jeszcze
Dobra, teraz zupki chińskie. Do pracy.
też są trzy.
Będzie więcej, bo są 3 curry i 3 chicken. Także też kupiłam zupki chińskie. My jadamy zupki chińskie jako snack, jako przekąska, nie jako danie.
Jako nawet więcej.
No, już więcej nie będzie, 3. Dlatego, że jest nas trójka, każdemu po ten i 2 rodzaje.
Wiem. Okej.
Jako przekąska i to nie jest, słuchajcie, że ja kupuję te zupki i one... A zresztą widzicie moje filmiki i czy w każdym filmiku zakupowym są zupki? Nie. Są często, nie powiem, że nie ma często. Lubujemy się w zupkach. Co? Cieszysz się? Kupiłam pościel małemu, możesz pokazać sam. Mhm. No.
Takie armiowe.
Moro to się nazywa, wiesz? Dlatego, że właśnie no, musi też stara poszewka pójść dla psa również. Ma takie już nieładne, wiecie, pościel, ręczniki, bielizna, to wszystko się zużywa, skarpetki. Często trzeba kupować i wymieniać, bo się zużywają. Niedrogie, super soft jest napisane, mięciutkie. Myślisz, że będzie dobre?
Bardzo będzie takie.
Zobaczymy, jak mu się będzie spało. Fajnie wygląda, takie...
Na pewno będzie tu dobra kołdra, ale jeszcze zobaczymy o poduchę.
Mhm. Dobra, okej. No, następnie bateria, co prawda, Russellowi strzeliła w starej szczoteczce i poprosił mnie o nową, ale już nie kupowałam mu dziecinnej, tylko taką, wiecie, nie żadną zabawkową z ludkami czy z jakimiś...
Regularna.
No, tylko taką normalną dla dzieci, dla dorosłych, ogólną szczoteczkę elektryczną i ją od razu będziesz używał, więc odkładamy. Słodycze. Słodycze, bo miałam ochotę, a przy kasie zawsze leżą takie ładne, różne rarytasy, które mówią weź mnie, weź mnie, kup mnie. No i ja biorę i tak szkoda mi się robi tego słodkiego i kupuję. A tak naprawdę to chyba kobiece dni nadchodzą, bo nakupowałam dzisiaj słodyczy sporo. Mam ochotę na słodkie.
<laughs> Ja też.
No, ty to zawsze masz chyba ochotę na słodkie.
Aha.
Twix biały. Jeszcze nie miałam przyjemności próbować Twixa białego. Mieliśmy już Twixa białego?
Mieliśmy Twixa białego, ale to jakieś dłuższe. Trochę.
Ale Twixa jadłeś białego? A ja jadłam?
Nie, mieliśmy protein bar, ale nigdy naprawdę prawdziwe Twix White.
Aha.
Ale mieliśmy protein bar.
No. Nie bujaj się tak dobrze? Bo to tak później ludzie będą tak za tobą biegać głową. <laughs> Następnie Russell jest fanem, dużym fanem, ogromnym fanem Oreo ciasteczek. Ja to tak różnie,
Oreo czekolada.
ale to jest
Wow. <laughs> To nowe.
test na żywo.
Poczęstuj się.
O!
I zanieś też tacie.
Okej. I
Albo czekaj, tata zaraz przyjdzie. Jeszcze chwila, spróbuj. Otwieramy i mówimy.
zobaczymy.
Takie, dosyć spory kawałek, zobaczcie. Taka milka. Ja w ogóle milkę lubię, nie?
Naprawdę sporo wielkie. Właśnie tak jak na package. Na pudełce. Takie dwa.
Mhm. Dwa takie cycuszki. <laughs>
<laughs> Bardzo dobra.
Czekolady mi się chciało.
Położyłem ci tutaj.
Mhm.
Dam tacie jeden.
To idź. Dajcie mi chwilę. Pycha. Mhm. Mm. Mm.
<laughs> Bardzo.
Bardzo dobre, nie? Dajcie mi chwilę, żebym nie mlaskała wam. Mm. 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 Dobre! Jak ja nie lubię tak...
Co parę sekund robi lepsze i lepsze jakoś.
Ja...
Bardzo, bardzo długo ten smak jest w buzi. Nawet już jak całkiem połkniesz dalej jest.
Słuchajcie, ja za tymi ciastkami nie przepadam. Zjem tylko ten wkład w środku, to jest ten... Russell mi potrafi zrobić tak z paru ciastek i dopiero zjem. Magnum też nie za bardzo mi te lody smakowały. Ale jedliśmy ostatnio te ciasteczka, nie? Oreo. Też były dobre.
Mhm. Ale to lód?
Ale nie, nie. Te ciastka, co ostatnio kupiłam w Fundziaku.
O.
Pamiętasz te w pudełeczku? Były bardzo dobre.
Aha.
A te cukierki są pyszne. Naprawdę mi smakują. Papierki. Naprawdę, wiecie co? Próbowałam już parę razy robić sama papierki. I jednak to nie jest to. Pomimo, że ja nie jestem dobrą chyba kucharką. Można powiedzieć. Pepsi. Russell lubi Pepsi, ja wolę kolę. Ale musisz...
Pepsi z mojej strony jest słodciejsze.
No, słodsze.
Słodsze.
Połóż tam, już od razu wypakuj. Albo dobra, połóż po prostu. Następną rzecz. Ciasteczka. Ciasteczka, które wyglądają jak... Nie, to chodź, bo nie będzie czasu na to.
Nie wyciągam, otwieram i odkładam.
Pianki. Pianki. Uwielbiam. Czekolada i w środku tak jak nadzienie z murzynka. O.
Zrobiłam dziurę i tam położyłam te Pepsi.
Jednego?
Wezmę sobie na później.
Ja też.
<laughs> Tak.
Ja wam dla przybliżenia tylko ugryzę i pokażę, jak one wyglądają.
Ja też.
Widzicie?
Są wielkie trochę.
Takie. Miam, miam, miam. Takie z testem na żywo. Zakupy z testem na żywo. Ok, następne. Russell kiedyś sobie kupował, to są takie gumy rozpuszczalne, kulkowe,
Amerykańskie.
amerykańskie cukierki i
I są bardzo kwaśne.
mają taki ostry smak i niedużo kalorii mają. Takie wynalazki. I mu kupiłam. To twoje, proszę.
Nie miałam ten smak jeszcze chyba. Znaczy, nie wiem.
A to jest jakieś nowe do toalety, wanilia i... Jak to się nazywa?
VIP.
Tak, ale...
Jaki smak to jest? Smak, zapach.
Zapach.
To, że nie je.
Zapach. To jest sage i wanila, ale sage, co to jest?
Uuu.
Jezu, ta przyprawa, ale ja nie pamiętam, jak to się mówi.
Dlaczego zjadasz maluteńkie kawałki, to zrobiłam?
Bo chciałam tylko pokazać.
Au.
Fajnie pachnie, no i to jest do psikania do toalety, żeby później zapach, niwelować zapach kubki. Już wszystko?
Nie?
Z tamtej siatki wszystko już?
Aha.
Dobra. Następnie teraz przechodzimy do zakupów z TK Maxxa.
Trufla.
I tutaj kupiłam belgijskie trufle. I tutaj są trzy rodzaje z tego co...
My tam byliśmy.
No, byliśmy. Tylko że belgijskie trufle, ogólnie czekolada belgijska, dobra. To jeszcze, o, bo w TK Maxxie fajne są zawsze, zawsze w TK Maxxie lubię kupować właśnie słodycze, bo są z całego świata. W ogóle jakieś rzeczy, czy herbatę, czy słodycze, czy makaron, czy coś i za każdym razem próbować, bo tego po prostu w sklepach nie ma. A jak są, no nie wiem, czy bym zwróciła uwagę na takie rzeczy w sklepie. A się najem słodkiego teraz.
<laughs> Ja też.
8 czekoladek tu jest, 2,99 i po jednej czekoladce sobie będziemy mogli.
Uuu. Mam nadzieję, że to biała czekolada, a nie kokos.
To będzie biała, patrzcie.
O, jak zawsze takie są bardzo fancy.
O, i zamknięte.
Prawda?
Mhm. Trzeba ściągnąć folię, hermetycznie zamknięte.
Wow.
Jest tak jak te Reese's trochę.
I tylko dwa białe. Trudno.
Uuu.
Wybierz sobie, które. Nie wiem, czy ty lubisz trufla.
Białe. Ja nie, pewnie nie będę mi smakować.
Ja sobie wezmę
O, śmierdzi jak perfum jakiś gorzki.
<laughs> ciemnego. Uwielbiam.
Dobra.
Bardzo lubię.
Jest normalna czekoladowa w środku.
Jest takie kremowe, nie? Takie soft, nie?
Bardzo dobre. Ten biały. Ten biały jest najlepszy.
A ty biały miałeś, a ja całe czarne. Idź jeszcze poczęstuj tatę.
Już ci tutaj położyłem.
To wezmę.
Jest białe. Białe i coś tam. Smakowało.
Spodeny dla misia, żeby miał takie
Wyglądają, jakby były dla mnie.
po domu spodenki. Ja brzuch mnie wgniecie. Spodeny, bo miś lubi chodzić rozgiełdany. Najlepiej to by chodzili obydwoje goło. No.
O Jezus Maria.
No, musisz uważać.
O-o.
Okej, mam. Staniczek. Bardzo mi się podobał taki. 6,99. Bardzo ładny. Fajne ma takie złote detale tutaj. I tutaj. I to jest taki zwykły t-shirt bra, ale ładnie wykończony. Podoba mi się. Więc wzięłam ten z normalnej ceny i dwa z przeceny. Czekaj, bo to moja maseczka.
O. I tutaj też druga.
Się poplątało, no.
Tutaj.
Tu, dobra, już, już, już.
A.
Następny stanik to jest taki tak zwany bezszwowy. Bezfiszbinowy i tak dalej. Nie, tu jest coś. I kosztował mnie tylko 3 funty. Ten był już na przecenie. Ale tak jak wspomniałam, nie mam staników. Musiałam sobie bieliznę odświeżyć i kupić. Trzeci stanik. Ten jest taki fajny. Taki fancy. <laughs> Też tylko 3 funty. Taką koroneczką.
Fajne, fajne. Bardzo mi się podobają.
A tutaj czwarty.
Faktycznie 4 kupiłam, patrzcie. Ten w ogóle z przeceny, ale nigdzie rozmiaru nie było. Na nim w ogóle nie ma. Ale tak wzrokowo myślę, że powinien być dobry. Może być za mały, jeżeli chodzi tutaj o pas, ale zobaczymy. Zawsze mogę komuś oddać, nie ma problemu. Taki fajny, szary, taki grey i tylko funt 30. Funt 30 za stanik, ludzie. To się w ogóle w głowie nie mieści. Tylko jedne są?
Mhm.
No to w końcu wziąłem sobie tylko jedne majtki.
Tylko jedna.
Czerwone. Czerwona koronka. Myślę, że nie, inna czerwień.
Ale wyglądają trochę podobno.
Ale inna czerwień, ta jest bardziej taki pomarańcz, a ta bardziej jest taki malinowy. Ale ja nie kompletuję bielizny kolorami. Znaczy jak mam komplet, to ubieram komplet, ale ogólnie ładne majteczki, koronkowe, takie kobiece. 2 funty tylko i wyłącznie, więc...
To jest mój najulubiony i cały dzień na to czekałem.
No, no pokaż.
Słuchawki.
No.
Zrobić tak, żeby było widać. Ja się nie znam.
Mhm, jasne. Znasz, dobrze ci idzie. Słuchaweczki.
Takie fancy.
No fancy, fancy. Możemy otworzyć?
Niby takie. Aha.
To proszę, otwórz. I jeszcze będą zakupione u babci też parę rzeczy.
Weźmę ci jeden rzeczek, ten rzecz otworzę to.
Dobra, czerwone spodnie. <laughs> Ja lubię się w takich rzeczach. No po prostu lubię takie eleganckie spodnie. Nie lubię jeansów. Mam bardzo mało jeansów. Czasu do czasu kupuję.
Ja też nienawidzę.
Russell w ogóle ten... Ja lubię elegancko. A, nie mogłaś, bo było zaklejone. Więc akurat na taką, wiecie, dużą dupkę jak moja. Jakieś tam bezfirmowe FNF. 2 funciaki, tylko spodnie na kancik.
Potrzebuję noża.
No to idź tam otworzyć.
Jest za trudno, tutaj od razu ci położę drugiego.
Mhm. Także spodeny se kupiłam. Misiowi kupiłam koszulę. Taka niebieska z różowymi prążkami.
Widzisz?
Konie koszulę ci kupiłam.
Z różowymi prążkami?
No, nie było całkiem różowej. Mówiłam ci, że kiedyś ci kupię. Taką. No, następną rzecz mi podaj, bo już kończę. Widzę, że pies przyszedł najedzony i zaraz mi tu wsadzi ryjka.
Sweter chyba.
Zaraz ci kamerę przestawię.
Sweter?
<laughs> Sweter, tak. Kupiłam sobie sweter, tylko nie wiem, czy ja w nim będę chodzić, bo Black Ife. Co dla ciebie? Babeczka czy koszula? Zobaczcie, fajny. Tu podoba mi się ten, wiecie, zimne dni nadchodzą. Dzisiaj też miałam już sweter ubrany. Niestety. Kolejna rzecz.
Już kończę otwierać.
<coughs> Sukienka. Nie ma więcej?
Nie, jeszcze parę. Jeszcze tak dwa czy trzy rzeczy.
Sukienka. Ładna, nie? Zobacz. Tutaj taka. Na piersi.
O.
Tylko teraz nie ma gdzie chodzić. Już z takim fajnym dekoltem. Tu jest dekolt. Tylko trzeba mieć cycki, ale ja nie mam. Niestety, ale ciało będzie widać. I tutaj też jest takie przezroczyste na ciało. Fajna. I tylko trzy funciaki dałam za nią. Więc już mam dwie sukienki na randki, a że wszystko pozamykane, to nie wiem, gdzie ja się będę stroić.
Już otworzyłam.
Mhm. Mogę ubrać?
Mhm.
Albo ty chodź ubierz sobie. Tylko musisz tu pewnie
Jeszcze nie muszę zwiększać.
Nie. Chyba musisz.
Nie muszę jeszcze.
To ściągnij. I podobają ci się?
Aha, bardzo. I na pewno da się gadać.
Mm.
Nie ma nic do tego, ale normalnie przez środek jest taki niby mikrofon.
Mhm. Takie słuchaweczki mu kupiłam. No to proszę.
Zobaczymy. Mogę już iść?
Możesz, ale pozabieraj to, wszystkie kartony noża i daj, bo ja...
O, już tylko jeszcze gdzieś te trzy rzeczy.
No trzy rzeczy już kończymy.
Znaczy dwa.
O.
Dwa.
Bluzka. Zwykła czarna z takim białym atłasowym, nie wiem, wstążką, o. A nie. Do pracy czy do spodni różnych. Też tylko 3 funty, wiecie. I ostatnia rzecz.
To jest ostatni. A to?
Słuchajcie, ja dużo rzeczy też
To wszystko za drzwi, bo to wszystko kartonu, prawda?
ja w ogóle mam czekoladę za paznokciem, ale to nic. Patrzę, żeby do roboty mieć, do leginsów czy coś. Tak. I taka koszulka. No i dobra.
Naprawdę parę weeks już czekam na te.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że taki filmik...
Mi się dalej jeszcze nie chce.
Ej, nagrywam dalej.
A.
Że taki filmik Wam się podoba z takim testem na żywo, więc zapraszam Was do następnego. Pa, pa.
Pa!